Zapytam cię o twojego syna, który świetnie radzi sobie w programie Taniec z Gwiazdami, ale także ostatnio zadebiutował w innym projekcie.
No tak, zadebiutował ze mną po raz pierwszy na kabaretowej scenie w jubileuszu kabaretu Paranienormalny. Nim Paranienormalni mieliśmy wspólny sketch. Zapytałem go, synu, czy był na wakacjach, czy byś mógł zagrać mnie na scenie w programie takim, który jest nagrywany jakby tu i teraz, prawda? Nie można tego zmienić. W związku z tym, a on mówi, ale kogo? No ja mówię, no mnie zagrasz jak, że jestem młodszy aż do wieku czternastu lat. On mówi, super tato. I wrócił z wakacji i zagrał, także bardzo się cieszę, że wystąpił, że przeżył te emocje. Nie pomylił tekstu, ładnie powiedział, miał sobie luz, także naprawdę piątka z plusem.
Myślisz, że jak to się mówi, niedaleko pada jabłko od jabłoni i być może to już niebawem on zastąpi ciebie w Tańcu z Gwiazdami?
No ja tak myślę. Ja tak, ja tak myślę, że w ogóle dwóch moich synów, jeden kształci się w kierunku aktorskim, starszy Maksymilian, a także myślę, że właśnie niedaleko pada jabłko od jabłoni, choćbyśmy mówili, że to trudny zawód, że niewdzięczny i tak dalej, i tak dalej, no to myślę, że oni będą właśnie wykonywać taki zawód aktorski, może będą dziennikarzami, tego nie wiem. Maks chce komentować sport, może będzie to robił, ale na pewno gdzieś to będzie w tej medialnej sferze.